Gratuluję zwycięstwa Chrobremu i Jirkowi. Eee, uważam, że, mm,
No teraz.
że rozegraliśmy dobre zawody, stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji. Szkoda, że strzeliliśmy tylko e, jedną bramkę, także generalnie nie mogę mieć pretensji. Nie mam pretensji do moich zawodników, bo ja na dzień dzisiejszy to, co żeśmy zaprezentowali, uważam, że żeśmy zaprezentowali się z dobrej strony. Jest to moje zdanie subiektywne. Myślę, że z meczu na mecz będzie to jeszcze lepiej wyglądało i przede wszystkim te sytuacje, które żeśmy sobie stworzyli przez całe spotkanie, zdobędziemy więcej niż, niż jedną bramkę. Także szczególnie druga bramka dużo, dużo, dużo przypadku. Akurat szczęście w tym momencie nie było przy nas, tak jak i w sytuacjach i Tatka, i Łoba. Mogliśmy się pokusić o strzelenie drugiej, drugiej bramki. Atakowaliśmy i środkiem, i, i bokami, strzelaliśmy z dystansu. Dośrodkowane były centry z boku, z lewej, z prawej strony, urozmaicona gra, która się na sam koniec zakończyła naszą, naszą porażką. A tak na koniec to tylko chciałbym zaznaczyć, że trochę tych przerw było, plus te race i nieraz przedłuża się mecz tylko i wyłącznie o, o trzy minuty, gdzie nie ma tych przerw. Tutaj dwie minuty. Widocznie sędzia mi powiedział, że były trzy zmiany, tylko ja mówię, że ja tych trzech zmian nie robiłem, no to wręcz odwrotnie. No, no ale tak się stało, jak się stało. Także jeszcze raz gratulacje i to wszystko, dziękuję.
Chciałbym podziękować wszystkim w klubie, nie tylko w klubie, bo wiele osób się w to zaangażowało, że doprowadzono płytę boiska do takiego stanu. Myślę, że boisko jak na to pół roku było idealne i, i nie jeden zespół w okresie najlepszej wegetacji nie ma takiej płyty, więc na pewno tutaj to boisko yy, pozwoliło grać i, i, i moja ocena meczu jest taka, że to był mecz na, na wysokim poziomie jak na pierwszą ligę. Oczywiście to też tak tutaj trener powiedział, to subiektywna opinia, tak samo moja. Yy. Troszeczkę za nerwowo weszliśmy w to spotkanie. Cofnęliśmy się, mieliśmy problemy z tymi fragmentami gry. W pierwszej połowie bardzo duże, bo padła bramka szybko na jeden zero i za chwilę, nie wiem, czy będę miał, jeśli chodzi o nazwisko, dobrze pamiętał i czy dobrze zobaczyłem, chyba Midzierski, ale nie jestem tutaj przekonany. W każdym razie była sytuacja na, na dwa zero i na pewno ze stanu dwa zero mm, trudno było tutaj odrabiać straty. Później, później, później troszeczkę się otrząsnęli, zaczęliśmy grać trochę, trochę lepiej. Aczkolwiek muszę przyznać, że na pewno jestem zadowolony z tego, jak zawodnicy grali, zaangażowani byli w ten mecz, jak starali się realizować te założenia. Na pewno nie, nie, nie tak do końca wszystko sobie wyobrażaliśmy w tym meczu, bo, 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 bo gdzieś te też chcieliśmy mieć e, inicjatywę, a po drugiej bramce ją oddaliśmy, ale też trzeba zaznaczyć, że graliśmy z zespołem, który ma ogromny potencjał i to było się widać. I jestem przekonany, że z taką grą to, to, to <clears throat> Miedź będzie wygrywała następne spotkania i, i, i to jest tylko kwestia czasu. Natomiast jeśli chodzi o nas, chciałbym, żebyśmy na pewno byli tak bardziej za, zawsze zaangażowani, natomiast troszeczkę musi być większy, większej spokoju w tym, w tym naszej grze, bo, bo, bo tego trochę w drugiej połowie zabrakło. Aczkolwiek na pewno jesteśmy zadowoleni bardzo ze zwycięstwa. Dziękuję.